Cześć, w tym filmie przedstawię Wam, jak zrobić takie lepszej, dużo wyższej jakości wino pomarańczowe. I oczywiście przejdźmy do składników, jakich potrzebujecie, ale od razu Wam mówię, to wino będzie dużo wyższej jakości niż możecie kupić w sklepach i ogólnie wyższej jakości niż takie domowe wina, bo ja takimi tylko się zajmuję, wysokiej jakości. Na początku musicie mieć oczywiście pomarańcze, czyli sobie kupiłem, powiem Wam, około dwadzieścia kilo pomarańczy są tu i są tam jeszcze <laughs> i są jeszcze gdzie indziej. Ale ja do baniaka pięciolitrowego potrzebuję i oczywiście mam gąsior. Gąsior potrzebujecie, jaki tam, ile potrzebujecie, w zależności od ile tego wina będziecie chcieli zrobić. Pomarańcze. Pomarańcze oczywiście najlepiej wybierać takie słodkie, które mają taką z tyłu dupkę, żeby nie miały pestek. I teraz powiem Wam, jak uzyskać z niego sok. Możecie w, w trójaki sposób zrobić. Możecie oczywiście z sokownika, ale z sokownika niekoniecznie polecam, dlatego że te pomarańcze jak sobie wyciśniecie w tym sokowniku, no to one mogą zgorzknieć i na pewno Wam zgorzknieją od tego białego, co jest. Dlatego sokownik na gazie, czyli w podgrzewanej obróbce termicznej, Wam nie polecam. Najlepszym rozwiązaniem jest albo zwykły taki wyciskacz do cytrusów, co macie, tylko że tam dużo się marnuje, bo wiecie, w tej pulpie dużo zostaje, albo tak jak ja mam, chyba najbardziej takie urządzenie najciekawsze, czyli wyciskarka wolnoobrotowa. No i oczywiście w wyciskarce wolnoobrotowej możecie najlepiej to wszystko wycisnąć, dlatego że ten sok będzie miał najbardziej wyciśnięty będzie z tych pomarańczy w czymś takim. No i oczywiście żadnej obróbki termicznej tutaj nie będzie, to jest takie najlepsze rozwiązanie. Ale to będzie mozolne i dosyć długo trwałe, bo ja potrzebuję około pięciu, czterech i pół litrów soku, bo mam właśnie gąsior pięciolitrowy. No ale powiem Wam teraz o składnikach, jakie są Wam niezbędne do właśnie świetnego wina pomarańczowego. Mianowicie ja zawsze używam trzech składników. I słuchajcie, bo to jest bardzo ważna informacja. Dlaczego wina, o których ja mówię, są dużo wyższej jakości niż wina, jakie byście kupili sobie tak w dowolnych tych sklepach, takich wiecie, marketowych, czy w większości dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu procentach domowych win. Dlatego, że ja stosuję sto procent soku. We wszystkich winach, jakie robię, robię ze sto procent soku. Ja w ogóle wody nie dodaję do żadnego wina. Z czegokolwiek wina nie robię, nie ma tam w nim żadnej wody. Oczywiście sok sam składa się z wody, ale ja nie dodaję od siebie wody, tylko to jest sto procent soku. I składniki, jakie będziecie potrzebowali, to jest oczywiście nie zawsze konieczny, ale ja dodaję yy, oczywiście kwasek cytrynowy. Nie za dużo, kilka łyżek dodaję, dlatego że drożdże, które będziecie dodawali, one lubią środowisko kwaśne. Oczywiście drożdże winiarskie i tutaj na pewno winiarze, co robią jakieś wina, mówią, o, są różne drożdże do różnych win, takie burgund i takie, do ciężkich win, do białych, deserowych i tak dalej, i tak dalej, do lekkich.
Ja Wam powiem tak, ja zawsze stosuję drożdże uniwersalne. Drożdże uniwersalne, nieważne jakiej firmy, akurat Fermin ten siedem tysięcy trzynaście stosuję już od dawna. I nieważne jakie wino robię, powiem Wam, czy robię wino takie, czy owakie, czy z samych jabłek. Staram się zawsze robić wino z jednego owoca, rzadko miksy, bo one mają gorszy trochę smak. Zawsze daję ten Firmin w każdym razie drożdże. I oczywiście jak tutaj piszę na paczce, tak, drożdże na dziesięć trzydzieści pięć litrów, to ja Wam powiem, daję, że pół paczki, czyli pół paczki na piętnaście litrów, mimo że baniak zawsze robię pięciolitrowy. To nie jest istotne, dlatego że te drożdże umierają i potem neutralizują się, jeżeli wasze wino osiągnie poziom tych siedemnastu powiedzmy procent alkoholu. Spoko. I oczywiście cukier, najzwyklejszy cukier, jakiś tam, jakikolwiek cukier, no po prostu cukier rafinowany, ten biały cukier w kryształkach, co jest. I Wam powiem, musicie dobrze to zasłodzić, bardzo słodkie, spoko. To nie będzie słodkie w ogóle, potem wino będziecie, one samo się będzie redukowało dzięki temu, że drożdże pracują i zlikwidują tą słodycz z wina. Jak zasłodzicie na maksa to wino, to te drożdże będą sobie dotąd pracowały, aż osiągną ten procent alkoholu i wtedy ten cukier spada, bo jak zapomnicie sobie dobrze dosłodzić wina, no to Wam się zrobi super wytrawne albo w ogóle ocet. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby dać na początku dużo cukru, żeby drożdże miały na czym pracować. Czyli jakie jest, potrzebujecie składniki? sto procent soku, w tym przypadku pomarańczy, czyli wyciśnięte pomarańcze, trochę kwasku cytrynowego, kilka łyżek, dużo cukru rafinowanego na taki baniak pięciolitrowy to na starcie daje około kilograma cukru, a potem co jakiś czas, gdzieś co miesiąc sobie zaglądam do tego wina, otwieram go, po prostu próbuję, smakuję, czy już takie jest trochę przeciągnięte w pół wytrawne, wytrawne, jak jest już trochę za mocno przeciągnięte, no to wtedy oczywiście dodaję cukru więcej, żeby te drożdże miały na czym pracować. No i oczywiście drożdże winiarne, ja polecam Wam naprawdę uniwersalne. Wina, wszyscy się do mnie dobijają i proszą o butelki, skamlają. No i słuchajcie, jeżeli jeszcze nie jesteście pewni, czy wasz mm, sok, wasz pomarańczowy przetrzyma, bo na początku się jeszcze nie wys, powiedzmy nie wyrobi alkohol w nim, żeby go zakonserwować. Oczywiście ten kwasek cytrynowy jest też konserwantem, ale żeby wam wino, a raczej ten sok się nie zepsuł, możecie sobie go zapasteryzować na kuchence w garku, ale powiem wam, on trochę zacznie się przeciągać właśnie ku tej gorzkości, takiej kwasocie. Nie musicie tego robić, ale jak dobrze macie obrane z tego białego, to możecie sobie go popasteryzować dwie trzy minuty do wrzenia. Ale nie musicie tego robić, to jest kwestia no, dowolna. Ja tego osobiście zrobiłem w innym celu, dlatego że podgrzałem ten sok, co tutaj się znajduje, do właśnie wrzenia trzyminutowego, tylko po to, żeby rozrobić właśnie ten, powiedzmy sobie, <laughs> zacierek, żeby sobie rozrobić w nim drożdże. Drożdże muszą być rozrobione w czymś ciepłym, mówią w ciepłej wodzie, a ja rozrabiam już je w soku. Zaraz ten sok po prostu na maksa posłodzę, dodam drożdże, żeby one już sobie też tam zaczęły yy, pracować. No i mamy teraz właśnie ten zagotowany, jeden litr zagotowałem soku. On trochę zgorzkniał, ale nie aż tak bardzo, tylko lekko tam podciągnął się. I w nim sobie rozrobię A właśnie drożdże, które Wam wcześniej pokazałem. I rozrobię połowę paczki drożdży, mimo że ta paczka jest na trzydzieści pięć litrów nawet wina, no to ja rozrobię pół tej paczki drożdży w tym, dlatego że bez spoko one po prostu się same potem wytrącą, zneutralizują, a dzięki temu, że dam ich dużo, to wino bardzo mocno zacznie pracować, bardzo szybko zacznie łapać procenty. To jest dosyć ważne, bo jak dacie mniej tych drożdży, to one, fermentacja będzie burzliwa na początku tak czy owak, ale będzie mniej to, mniej to będzie po prostu skakało. A jak dacie dużo drożdży, to szybciej po prostu alkohol zacznie się wytrącać i szybciej się będzie sterylizować Wam ten sok, żeby on się nie psuł, bo oczywiście alkohol będzie go super konserwował. Za chwilę jak to się odstudzi, bo drożdże możecie rozrabiać w takiej temperaturze, jak to będzie miało dwadzieścia dwa gdzieś stopni, no nieważne ile stopni, po prostu żeby Was nie parzyło, żeby to było ciepła woda, ciepły sok, żeby był nie gorący, tylko ciepły. Wtedy rozrabiacie drożdże z maksymalną ilością cukru. Cukier to już teraz dam, potem tylko drożdże. No i wlej, wleję to do baniaka, a potem resztę, no i, po, i potem ten sok już z rozrobionymi drożdżami i cukrem, yy, ten litr tego wszystkiego wleję do baniaka, a potem zwykły sok już po prostu pomarańczowy sto procent wleję do baniaka. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty. Ile czasu będzie to fermentowało? No jak drugą tą część jeszcze będę pokazywał Wam już baniak, gdzie będzie zlewał do butelek, no to będzie to już po sześciu miesiącach. sześć miesięcy będziemy wszyscy starsi, dlatego że po takim czasie ja dopiero wino zlewam. Daję im sześć miesięcy na pracę. Ten baton, co Wam wychodzi, jak macie wyciskarkę wolnoobrotową, to jeżeli tutaj z pomarańcza, to akurat tego niekoniecznie wykorzystacie to coś. Jeżeli macie z jednego owoca, bez pestek oczywiście zawsze dajecie sam miąższ, żeby wycisnąć z niego sok. Jeżeli macie to na przykład z bananów, z jabłek, z gruszek, no czy z takich innych owoców, gdzie miąższ można wykorzystać, to oczywiście go wykorzystacie. To jest super sprawa, żeby z niego zrobić na przykład jakiś, yy, <laughs> powiedzmy z jabłek to jabłecznik, czy inny wkład, czy z banana, coś po prostu wspaniałego. Wino bananowe już robiłem. Ten miąższ naprawdę świetnie się nada do wykorzystania zarówno do ciast, a jeżeli lubicie jeść jogurty, to ja Wam powiem, kupcie sobie jogurt naturalny, bez żadnego smaku, dodawajcie ten miąższ do niego sobie i on Wam zabarwi smak tego jogurtu na oczywiście smak tego miąższu, a ten miąższ po prostu będzie albo bananowy, czy jakiś. Będzie bardzo, bardzo fajny jogurt naturalny z czymś takim. Szczególnie polecam właśnie bananowe, jabłkowe, gruszkowe, wiśniowe i tego typu rozwiązania. Pomarańczowe jest trudne do wykorzystania, dlatego że to białe plus właśnie te wszystkie byliny w tym, to niekoniecznie będzie smaczne, ale może ktoś znajdzie do tego i zastosowanie jakieś.
No i nadszedł czas, że mam sporo soku, jak widzicie w balonie trochę już jest, tutaj jeszcze wciskam, tu jeszcze w garku mam już taki mocno, to jest ten zapasteryzowany, mocno już posłodzony. No i nadszedł czas, żeby dodać drożdży. Drożdże sobie w tym akurat rozrobię w pojemniku. I powiem Wam, ja wszystko robię na oko. Wsypuję sporo tych drożdży, tak pół paczki, jak Wam mówiłem wcześniej, żeby tam bardzo szybka fermentacja następowała. No i oczywiście dodaję ten kwasek cytrynowy też. On będzie stabilizował. I jeszcze do tego gara też go wrzucę. On oczywiście też będzie konserwował, żeby Wam się to wino pomarańczowe, ani żadne inny sok, z którego wino będziecie robili, żeby Wam się nie popsuł. No i do tego jeszcze dodaję cukru, czyli drożdże, kwasek cytrynowy. Ile tam wejdzie, to jeszcze cukru dodam. I oczywiście to sobie zacznie pracować. Ja tak od razu tego tu jeszcze też dosypię, bo mówię, na maksa rozróbcie tego, bo to potem drożdże będą niwelowały to, te, ten cukier, więc nie obawiajcie się, że za dużo cukru dacie. No i to wszystko rozrabiam. Aha, i to jest już ciepłe takie. Nie jest gorące, no bo wiadomo, że to jest w takim plastiku. Jest po prostu ciepłe. No i wszystko rozrabiam i odstawię po rozrobieniu, odstawię to gdzieś tak na pięć minut. Inni piszą tam, że na dłużej, a niektórzy to w ogóle robią ten, powiedzmy sobie, rozrobienie drożdży nawet na dzień albo nawet na trzy dni. Niektórzy odkładają. Ja wam powiem, że no musielibyście mojego wina spróbować, jakie ono jest wyśmienite i dlatego ja tak nie muszę robić i tak będzie super. I wy też nie musicie tego robić, bo to już sprawdzone przepisy są. To na pięć minut odstawię, jak dobrze wymieszam. Potem wleję oczywiście do baniaka z pozostałym czymś. No i oczywiście ten zapasteryzowany też do tego dodam z większym już roztworem kwasku cytrynowego. Pamiętajcie, że jeszcze raz wspomnę, sporo drożdży daję, żeby szybciej i mocniej fermentował alkohol oraz pamiętajcie, że troszkę kwasku cytrynowego i pamiętajcie najważniejsze, maksymalny roztwór cukru. To muszę cały czas powtarzać, bo jak dacie za mało, to Wam się zrobi ocet. Się przeciągnie albo na półwytrawne, albo bardzo wytrawne, albo ocet. Cały czas musicie mieć pod kontrolą cukier. I oczywiście jak ja już to zrobię, jeszcze będziecie widzieli tam oczywiście ten rurkę fermentacyjną, wszystko walne, no to będziecie musieli zaglądać co jakiś czas. Na początku burzliwa fermentacja, tam najwięcej właśnie się wytrąca cukru z tego wina. Tak mówię, po pierwszych czterech tygodniach ja już bym patrzył, czy cukier się nie wytrącił. No i ten roztwór drożdży z cukrem i kwaskiem cytrynowym wlewam do pozostałej części baniaka. No zaraz dodam ten jeszcze przespasteryzowany z cukrem mocno rozrobiony. No i zamykamy winiacza. Na co ważne jeszcze, o czym warto pamiętać, Nie lejcie nigdy do samego czubka tego soku, dlatego, tego nastawu, dlatego że po prostu on zacznie jak fermentować, to wam się bardzo mocno piana podniesie, zapcha rurkę i wysadzi wam balon. Dotąd lejcie, wyżej nie, bo naprawdę tutaj będzie jeszcze piana. I kolejna ważna sprawa, co powinniście generalnie takim winiaczem codziennie go wziąć, trochę nim tam zamieszać, żeby po prostu z dołu te osady, to wszystko się podnosiło razem z drożdżami. Ten cukier jak jest jeszcze nieprzerobiony, żeby to wszystko tam dobrze pracowało. Raz na dzień możecie zamieszać, albo nawet kilka razy na dzień, tam kilka razy nim bujnąć, tak jak Wam pokazałem i, i to wszystko. Oczywiście nie, że przez sześć miesięcy, ale przez te pierwsze to wtedy będzie dobrze e, pracowało. A na końcu oczywiście, jak już będziemy zlewali, to Wam pokażę przez sitka filtracyjne do wina, jak to się oczyści. One samo już oczywiście oczyści się, żeby ładną barwę zyska. Teraz to jest jeszcze z miąższem, który miąższ oczywiście zacznie opadać ku dołowi, czyli osad. No i słuchajcie, ja jeszcze sobie starkowałem jednego małego pomarańcza, a w zasadzie skórkę pomarańczy starkowałem własnymi rękoma, czyli rękoma mojej ukochanej kobiety. No i tej skórki dodam. No ona jest oczywiście gorzka, ale w smaku wina nie będziecie czuli tej gorzkości, ale będziecie za to czuli bardzo intensywny aromat pomarańczowy. Więc odrobinę tej skartowanej skórki pomarańczowej, którą wyparzyliście oczywiście wrzątkiem, dodajcie też do wina. Niedużo, ale odrobinę. No i to wszystko.
Widać tam coś?
Styka. Wino pomarańczowe, jak widać, pracuje. I winko pomarańczowe zlałem. One teraz jest jeszcze mętnawe z tego powodu, że dopiero co zostało zlane. Ale powiem Wam, że one jeszcze w baniaku, zanim on był poruszony, było po prostu bardzo, bardzo klarowne. Po prostu będzie to barwę miało jasno pomarańczową, ale przezroczystą, nie taką jeszcze jak tutaj jest z odrobiną zawiesiny. W smaku czuć wyraźny pomarańcz, ale to jak smak będzie smakował, to zależy od tego, jak je wykonacie. Winko w każdym razie prezentuje się bardzo dobrze, możecie je sobie, oczywiście jak opadnie już cały ten wiesina, zlać do butelek.
No i się cieszyć winem. Wino, które wcześniej zlałem do flaszki, jest, jak widzicie, przezroczyste. Nie pozostaje nic innego, jak sobie wykonać takie winko, kosztować, rozpijać się nim i delektować. I z mojej strony to tyle. Polecam Wam wypróbować, gdy pomarańcze będą tanie w sklepie. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć! Idealna, czysta barwa. Wino będzie super, miał barwę, a smak ten, o którym Wam opowiedziałem w winie, sposobie robienia tego wina, no po prostu smak, musicie to zrobić. Ja patrzę na promocję w sklepie, oczywiście działkę tam też, jakie tam owoce się ma, ale jak jest promocja w sklepie na pomarańcze, ostatnio była, ja kupiłem trzydzieści kilo pomarańczy, nie wiem, ile tu kilo władowałem w to, ale generalnie z dwóch kilo pomarańczy wychodzi około litra soku. No i to jest najważniejsza rzecz. Jak już wino pracuje i macie dużo tej pulpy, to po miesiącu, półtora, tą pulpę możecie sobie już wywalić. To, co w samym soku tam jest ta zawiesina, ona będzie pracowała, ona będzie spokojnie spełniała swoje zadanie wraz z drożdżami. Pulpę, jak jest nadmiar, będzie się gromadził. Możecie to śmiało wyciepnąć razem z tymi owocami. Potem to już jest rozpędzony pociąg i on będzie sobie pracował. Zdrówko, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć! Bomba wybucha na dole.